Mecenasie, ni bębenie, ni żarłaku, z Piaseczna. Tam tylko są kurwy. Tam są tylko do jebania. Tak jak tu siedzi twój człowiek, który tylko myśli o piździoszkach, który razem z tobą chce jebać baby. Tylko, że napisałeś, że u mnie bęben i że ja żrę. A czy ty się zajmiałeś, zajmiesz się, że on narkotyki wącha? Zajmij się, mecenacku, tym, bo jak nie, to będziesz spierdolony ze stanowiska. I to prędko. Ja wiem, kto jest całych mecenasów w Warszawie. Ja skieruję ten, zrobię ksero i skieruję do prezesa. I będzie kurwa po tobie, mecenasku, nie bębenie. Zasrany ty. Tylko o cipkach myślisz? A jak sprawy prowadzisz? Łapówki bierzesz? Ile łapówek wziąłeś? Chcę dołączyć taki liścik, żeby wy ocenili mecenasa z Warszawy, <clears throat> wariata, durnego, psychicznie chorego. Oto liścik, chcę dopowiedzieć. Szanowni Państwo, naprawdę, wezmę się za mecenasów ostro. Takie do mnie liściki i do majora pisać nie będą. Żeby mnie bęben, bęben pękł, niech jemu pęknie morda, niech jemu chuj pęknie od pierdolenia bab, kurwów, które prowadzą sobie e, nie wiadomo skąd, prostytutki niech pękną jemu.